W 2014 roku kręciłem tu materiał o pewnych schronach, bunkrach w okolicach Malborka. No jak dzisiaj to wygląda, a jak wyglądało w 2014 roku, będziecie sobie mogli porównać na starych filmach moich albo u Mariusza Niekoniecznego. Jak to wyglądało? Także zwróćcie uwagę, teraz jest całe to stanowisko ogniowe zarośnięte i bunkier, żeby znaleźć. Autentycznie, słuchajcie, ja dzisiaj miałem problem. To jest to, co wykopaliśmy w 2014 roku. Te miejsca wszystkie tak teraz wyglądają. Zarośnięte, zapomniane, zachaszczowane. Pamiętam, jak pierwszy raz pokazywałem te bunkry, jak rzucili się na mnie miłośnicy i przyjaciele fortyfikacji malborskich. No teraz, panowie, gdzie jesteście, jak o to dbacie? No to tak jest, to nie jest nawet wyzwanie, ani rzucenie rękawicy, tylko niestety, tak, wszystkie miejsca, które nie są komercyjne, gdzie nie sięga komercha, kończą w ten sposób. Z jednej strony, słuchajcie, jest to fajne, bo nie każdy o tym wie, nie każdy tu może zrobić taką demolkę. Wejście do środka, tak jak zostawiliśmy, słuchajcie, ile to już będzie lat? 6, 7 lat temu. Jest do tej pory nieruszone, nietknięte. Przypuszczam, że po naszej wizycie wtedy parę osób może tu przyjechało właśnie pod wpływem filmu i to wszystko. Śmieci zostało dowiezione, gruzu i przyroda robi swoje. I tak skończy kiedyś kompleks Riese, tak skończą Mamerki, tak skończy Wilczy Szaniec. To jest tylko, słuchajcie, kwestia czasu, kiedy komercha przestanie tam sięgać, po prostu nasza pamięć jest ulotna, nie będziemy o tym pamiętali. Ktoś, kto nie będzie miał kebaba z keczupem albo jakiejś smażonej kiełbaski, tam po prostu nie pojedzie, a miłośnicy będą to mieli w sercu i będą mieli to po prostu w swoim zasięgu ręki. Za każdym razem można przyjechać, coś takiego zwiedzić. Także jeszcze raz, zapomniany bunkier w okolicach Malborka. Kto będzie chciał go odnaleźć, pokażę charakterystyczne miejsce. Nie, nie pokażę. Linia energetyczna, wylot, słuchajcie, z Malborka na Elbląg, przed tabliczką Malbork, koniec Malborka, po lewej stronie w krzaczorach za śluzą. Tu są jeszcze dwa stanowiska WKM-u. Jakbyście chcieli to zobaczyć, jak to wyglądało, polecam wam właśnie ten film z 2014 roku. No nie pozna z miasta Andreas, tak się zmieniło, kuźwa. No po prostu tylko tak wystarczy to podsumować.
No po prostu nie poznaję miejsca do stanowisk, żeby się tam przedrzeć. To jest chęchowisko, a to tylko dla chętnych. Kto będzie chciał, to sobie tam pojedzie i podejdzie i zobaczy. Jednak, tak jak powiedziałem, czas robi swoje. I takich miejsc, słuchajcie, są setki. Są nawet, można powiedzieć, tysiące porzuconych, zapomnianych. A to jest właśnie historia, która idzie w zapomnienie.